Cześć, witajcie na kanale Fachowiec T V, kolejny odcinek cyklu Jak zostać youtuberem według Fachowca T V. Dzisiaj temat dotyczy grafiki. Istotna uwaga, jeżeli potrafisz tworzyć jakiekolwiek grafiki w jakimkolwiek programie graficznym, no to ten odcinek nie jest dla Ciebie. Jest to dla osób takich jak fachowiec, których edukacja graficzna zakończyła się na Gimpie, no i nie posiadają żadnych umiejętności tworzenia grafik, nie, nie znają programów graficznych i tak dalej. Nie chodzi tutaj tylko o ten baner czy o te logo. Tutaj już był taki odcinek i zostawię link w opisie oczywiście do niego, jak sobie stworzyć takie nasze logo na kanał, jak stworzyć sobie taki baner. Natomiast plan na dzisiejszy odcinek to stworzenie sobie miniatury dla naszych filmów, które wrzucamy na kanał, czyli już jeden wrzuciliśmy dla naszego filmu testowego. Jest to bardzo istotny element, no bo w dużym stopniu decyduje o tym, czy ktoś zdecyduje się na obejrzenie waszego filmu. Także dzisiaj tworzymy sobie miniaturę dla filmu bez znajomości programów graficznych. Działamy! Od czego zaczynamy, Macieju? No musimy przyjąć jakieś założenia. No i założeniem fachowca jest to, że nasza miniatura to będzie po prostu jakaś scena z naszego filmu testowego. Jakiś zrzut z ekranu, że tak powiem. No i do tego, żeby w tym działać, potrzebujemy takiego programu, który nazywa się photoscape. Program oczywiście zupełnie darmowy. Umożliwia nam on zrzut z ekranu. Tutaj jest ta opcja, chociaż fachowiec sam używa programu, który nazywa się Greenshot, no bo tutaj wtedy wystarczy przycisnąć kontrol i print screen, już mamy zrzut z ekranu. Ale najważniejsze, że ten photoscape daje nam tutaj taki edytor, na którym będziemy pracować, dzięki któremu będziemy mogli, mogli troszkę zmodyfikować tą naszą miniaturę. Także ściągamy ten program, instalujemy, przechodzimy do naszego filmu testowego. Tutaj zatrzymujemy, wybieramy scenę, która będzie naszym tłem naszej miniatury. No powiedzmy ta. Wykonujemy sobie ten nasz zrzut z ekranu. Zapisujemy oczywiście w tym samym folderze najwygodniej. Nazwiemy go scena. To już mamy nasze tło naszej miniatury. Odpalamy sobie Photoscape'a, tutaj edytor. No i po prostu w ten edytor przeciągamy naszą scenę i już mamy podstawę naszej miniatury, nasze tło. Teraz musimy oczywiście dodać tutaj jakiś opis, żeby to było bardzo czytelne. No i do tego fachowiec używa takiej strony jak cooltext kropka com, no bo ona ma tu mnóstwo czcionek.
które możemy dowolnie sobie modyfikować. Nie wiem, po... może ta. Piszemy sobie tutaj jakiś tekst. Tutaj oczywiście możemy zmienić. Niech będzie coś takiego. Tutaj istotna opcja. No, czy ma być tutaj tło, czyli w postaci pliku M P G, ale my chcemy, żeby to był sam napis, bez tego tła. Czyli zostawiamy sobie w tej pozycji. Ściągamy. Już nam się pobrało. Wchodzimy z powrotem w naszego Photoscape'a. Tutaj obiekt, zdjęcie. Choć to nie zdjęcie, tylko napis, ale to nieistotne. To było w pobranych dzisiaj. I już mamy tutaj nasz napis, który możemy sobie tu umieścić, dowolnie go zmodyfikować, powiększyć, pomniejszyć. Co jeszcze możemy tutaj dołożyć? No oczywiście cokolwiek chcemy, jakiekolwiek grafiki. Pozwoli nam to przy użyciu tej opcji wstaw zdjęcie wrzucić cokolwiek nam się tutaj podoba. Spróbujmy. Nie wiem, co fachowiec tutaj ma, pewnie nic. O, moje zdjęcia. Jeżeli mamy wcześniej przygotowaną inną, no to możemy sobie tutaj ją dodać. Oczywiście możemy tutaj dołożyć jakieś efekty samego edytora.
What the fuck was that?
Jak widzicie, kompletnie nie znam się na grafice, bo tutaj posługujemy się tylko suwakami, niczym więcej. Ustawiamy jak chcemy i nie ma z tym problemu. Załóżmy, że tak wygląda nasza miniatura. Oczywiście <laughs> kwestia gustu. No i jedyne, co nam pozostało, no to ją sobie zapisać. Klikamy tutaj zapisz jako i tutaj musimy wybrać, pamiętajcie o tym, J P G, ponieważ w formacie J P G ten plik będzie mniejszy. Nieco stracimy na jakości, natomiast YouTube nie pozwoli nam, jeżeli to będzie w formacie P N G, na wgranie tej miniatury, bo będzie ona po prostu za duża, za ciężka dla niego. Czyli wybi-, wybieramy J P G, nazwiemy to sobie miniatura, żeby nam się już to nie myliło. No i mamy już naszą miniaturę gotową. Tak się ona prezentuje. Możemy ją sobie teraz wgrać na nasz kanał jako miniatura naszego filmu. Także wchodzimy na kanał testowy Łukasz, panel kanału, tutaj klikamy treści, jest nasz film do testów, musimy go zedytować, bo tutaj mieliśmy tą standardową miniaturę. Prześlij miniaturę, bo musimy dodać niestety swój numer telefonu. Często YouTube ma takie zabezpieczenia, w zasadzie Google, a to właściwie polega na wyciągnięciu od Was jeszcze większej informacji. No niestety musimy się na to zgodzić, także zrobimy sobie tą weryfikację telefoniczną i dodamy tą miniaturę. Weryfikacja się powiodła, dodaliśmy numer telefonu. No możemy sobie teraz przesłać naszą miniaturę, klikamy. Mam już dostęp do tej funkcji. A, odświeżyć stronę.
What the fuck?
Szukamy naszej miniatury. Udało się. No i tak będzie się to prezentowało. Nasza miniaturka filmu. Klikniemy zapisz. Jest, jest. Przejdźmy na nasz kanał.
Jest miniatura taką, jak sobie stworzyliśmy, także można śmiało powiedzieć, robota wykonana. Jak widzieliście, stworzenie takiej miniatury zajęło nam zaledwie kilka minut. Nie jest to wcale takie trudne, nawet bez znajomości programów graficznych. W analogiczny sposób możemy sobie stworzyć oczywiście ten baner naszego kanału, jak i nasze logo, ale o tym był już odcinek, także zapraszam tutaj do opisu, tam zostawię link. I tyle na dziś. W kolejnym odcinku zajmiemy się hejtem, bo tego nie unikniemy. Jak dotrwałeś do tego momentu, jak zawsze będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!